Dnia dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odbyła się czterdziesta druga sesja Rady Miasta Lubań w systemie zdalnym. Zapraszamy do obejrzenia nagrania.
Wysoka Rado, otwieram czterdziestą drugą sesję Rady Miasta Lubań, zwołaną na wniosek burmistrza miasta z dnia dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Stwierdzam kworum radnych, przy którym może obradować i podejmować prawomocne uchwały Rada Miasta Lubań. Informuję Państwa, że obrady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Wysoka Rado, w imieniu Wysokiej Rady witam Pana Arkadiusza Słowińskiego, burmistrza miasta, Panią Marzenę Różańską, sekretarza miasta i Pana Łukasza Maćkowiaka, skarbnika miasta. Jak już mówiłem, dzisiejsza sesja została zwołana zgodnie z wnioskiem burmistrza miasta Lubań z dnia dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przeczytam Państwu uzasadnienie do wniosku. Zwołanie sesji podyktowane jest koniecznością podjęcia następujących uchwał. Uchwała w sprawie uchwalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie miasta Lubań. Uchwała jest konieczna do podjęcia właśnie w tym terminie, ponieważ musi wejść w życie nie później niż w dniu piętnastego września. Projekt uchwały numer dwa w sprawie uzgodnienia zabiegów pielęgnacyjnych na pomnikach przyrody. Podjęcie przedmiotowej uchwały umożliwi rozpoczęcie prac nad spe- przez specjalistyczną firmę już we wrześniu, a nie w październiku czy listopadzie. I projekt uchwały numer trzy w sprawie zmiany w budżecie miasta na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany w budżecie miasta na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wiąże się między innymi z koniecznością wprowadzenia do budżetu środków przeznaczonych na sfinansowanie zakupu podręczników, materiałów edukacyjnych oraz ćwiczeniowych oraz promocji szczepień i wyposażenie masowego punktu szczepień. W związku ze zmianami wprowadzonymi przez ministra finansów, Funduszy i Polityki Regionalnej, zmieniającym rozporządzenie w sprawie szczegółowej kwalifikacji dochodów, wydatków, przychodów i rozchodów oraz środków pochodzących ze źródeł zagranicznych, dokonuje się również korekty planu dochodów w zakresie środków otrzymanych z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Zmianie ulega również podział środków na zadanie pod nazwą Poprawa efektywności energetycznej budynków użyteczności publicznej w gminie miejskiej Lubań.
Wysoka Rado, obrady dzisiejszej sesji zgodnie z wnioskiem przewidują następujący porządek. Punkt pierwszy otwarcie sesji, punkt drugi podjęcie uchwał w sprawach i punkt trzeci zamknięcie obrad sesji. Wysoka Rado, przystępujemy do drugiego punktu dzisiejszych obrad, to jest do podjęcia uchwał w sprawach. Projekt uchwały numer jeden w sprawie uchwalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie miasta Lubań. Projekt ten, tego regulaminu Rada Miasta głosowała i przesłała do zaopiniowania Wodom Polskim na sesji czerwcowej. Wody Polskie zaopiniowały pozytywnie projekt tego regulaminu, stąd też trafił na obrady dzisiejszej sesji. Czy do tego projektu są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Proszę Państwa o włączenie mikrofonów. Już wszyscy. Pan radny Witold Chojnacki.
Jestem za.
Ja również jestem za. Pan radny Mieczysław Iwanow.
Jestem za.
Pan radny Stanisław Jastrzębski.
Za.
Pan radny Krzysztof Jaworski.
Jestem za.
Pan radny Tomasz Korcz.
Jestem za.
Pan radny Michał Kraska.
Jestem za.
Pani radna Teresa Kraska.
Jestem za.
Pan radny Ryszard Piekarski.
Jestem za.
Pan radny Eugeniusz Soiński.
Jestem za.
Pani radna Jolanta Stanasiuk chyba nam uciekła. Pan radny Janusz Szalewski.
Jestem za.
Pan radny Jerzy Wawrzyniak.
Jestem za.
I pan radny Stanisław Wisłocki.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że projekt uchwały numer jeden został podjęty jednogłośnie. Projekt uchwały numer dwa w sprawie uzgodnienia zabiegów pielęgnacyjnych na pomnikach przyrody. Czy do tego projektu mają Państwo jakieś pytania? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Pan radny Witold Chojnacki.
Za.
Ja również jestem za. Pan radny Mieczysław Iwanow.
Za.
Pan radny Stanisław Jastrzębski.
Oczywiście za.
Pan radny Krzysztof Jaworski.
Jestem za.
Pan radny Tomasz Korcz.
Jestem za.
Pan radny Michał Kraska.
Jestem za.
Pani radna Teresa Kraska.
Jestem za.
Pan radny Ryszard Piekarski.
Jestem za.
Pan radny Eugeniusz Soiński.
Jestem za.
Pan radny Janusz Szalewski.
Jestem za.
Pan radny Jerzy Wawrzyniak.
Jestem za.
Pan radny Stanisław Wisłocki.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że projekt uchwały numer dwa został przyjęty jednogłośnie. Projekt uchwały numer trzy w sprawie zmiany w budżecie miasta na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Czy do tego projektu mają Państwo pytania? Pan radny Szalewski, bardzo proszę.
Dziękuję. Panie burmistrzu, panie skarbniku, bo to chyba przede wszystkim do państwa będzie pytanie. Właściwie trzy pytania. Pierwsze dotyczy rozdysponowania kwoty trzy i pół miliona. I tutaj przede wszystkim mamy rozdysponowaną tą kwotę na drogi publiczne gminne ponad milion sześćset i drogi wewnętrzne ponad trzysta trzydzieści tysięcy. Ja bym bardzo prosił o podanie informacji, jakie konkretne drogi, których to dróg dotyczy, jakie kwoty i zakres robót jest przewidziany na każdą z tych dróg. Domniemam, że przedstawione kwoty są bardzo precyzyjne, z dokładnością do pięciu złotych. Wobec tego można przypuszczać, że dokonano rzetelnych kalkulacji i istnieje jakiś dokument finansowania tych dróg. Jako radni po prostu chcielibyśmy mieć wgląd do tego dokumentu, aby zweryfikować, czy ujęto w nim wszystkie najpilniejsze potrzeby infrastruktury drogowej. Drugie pytanie dotyczy, dotyczy zwiększenia w dziale sześćset, w rozdziale sześćdziesiąt zero zero cztery. Jeśli chodzi o, to jest ten zapis odnośnie komunikacji miejskiej, zwiększenie o dwanaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć złotych. Ja chciałbym się po prostu dowiedzieć, czy dotychczasowa umowa nie dotyczyła po prostu czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli tak, to dlaczego ta umowa została tak skonstruowana jakoś niespójnie z ramami roku budżetowego? Czy też może budżet na ten rok nie obejmował usług komunalnych w zakresie przewozu w czwartym kwartale? Jeżeli tak, to też dlaczego? Czy też może wprowadzono jakieś nowe połączenia, które wymagają zwiększenia nakładów? Jeżeli tak, to jakie to połączenia? I trzecie pytanie chodzi o zwiększenie o kwotę czterdziestu tysięcy Chodzi o rewitalizację skweru przy ulicy Różanej. Ja bym prosił o wyjaśnienie bardziej szczegółowe, co spowodowało tak duże zwiększenie kwoty, to jest czterdzieści tysięcy na rewitalizację tylko jednego skweru. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Panie skarbniku, bardzo proszę o wyjaśnienie.
Odnośnie pierwszego pytania, kwota trzy i pół miliona złotych jest rozdysponowana na dwa zadania. One są częściowo w tym roku wymuszone podziałem właśnie środków, jakie tutaj rząd, rząd nam zaproponował, bo środki pochodzą z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Kwota trzy i pół miliona złotych na ten rok wydatkowana będzie odpowiednio na rewitalizację Kamiennej Góry dwa miliony złotych, na półtora miliona złotych będzie przeznaczone na obiekty sportowe przy ulicy Działkowej. Jeśli idzie o kwoty, to kwoty, kwota dochodów jest dzielona proporcjonalnie do kwoty wydatków. Do tej pory to było w, w dochodach ogólnych. Wraz ze zmianem, zmianą rozporządzenia ministra finansów zostało to rozbite na poszczególne rozdziały, proporcjonalnie właśnie do kwoty planowanej wydatków, czyli jeśli mamy na drogi tutaj główny ciężar zaplanowany, czyli kwotę milion sześćset czterdzieści siedem tysięcy, to ona ma również odzwierciedlenie w tej samej wysokości po stronie wydatków. Jeśli mamy na drogi wewnętrzne trzysta trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset czterdzieści pięć złotych, jest to też właśnie w tej samej wysokości po stronie wydatków. Te kwoty były przyjęte, przypomnę, już w pierwszej połowie roku, w momencie, kiedy już mieliśmy pewność, że Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych został dla Lubania przyznany. Te kwoty więc pozostają te same w odniesieniu do tego, co było. Zmienia się klasyfikacja budżetowa, bo to zostało wymuszone rozporządzeniem właśnie ministra finansów. Paragraf zostaje zamieniony na sześćset dziesięć zero, a według rozdziałów zostaje podzielona kwota właśnie na poszczególne rozdziały odpowiadające wydatkom, czyli drogi miejskie, drogi wewnętrzne, czy obiekty infrastruktury, czy infrastruktura sportowa chociażby. Drugie pytanie, kwota komunikacji miejskiej. Ta różnica bierze się głównie z tego, że mając, planując budżet w zeszłym roku, założyliśmy pewną kwotę. Ona Zakładała pewien wzrost. No nie uwzględniliśmy jednak czy wzrostu cen paliw, czy, czy wszystkiego w przetargu. Ta kwota została na trochę innym poziomie, a mieliśmy tu końcówkę roku, więc umowę zawsze się z pewnym wyprzedzeniem o komunikację miejską przygotowuje, więc mieliśmy do wyboru właśnie albo zmieniać na szybko budżet, albo w ten sposób na trochę krótszy okres zawrzeć. Mamy stąd tą konieczność uzupełnienia środków na, na czwarty kwartał, żebyśmy mogli tą umowę zawrzeć również na resztę roku. Jeśli idzie o, o kwotę, no, jeśli idzie o trzeci, czterdzieści tysięcy skwer.
To ja.
Tak, dobrze, to tu pan burmistrz powie.
Tutaj krótko. Teraz słychać?
Tak.
Dobrze. Ja przypomnę tylko, że w, w projekcie budżetu i w przyjętym przez Państwa budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy na tak zwane dwa parki kieszonkowe mieliśmy po sto tysięcy złotych. W wyniku pierwszego rozeznania cenowego ta cena na pierwszy park kieszonkowy została zwiększona bodajże do kwoty stu trzydziestu czy stu dwudziestu tysięcy, stu trzydziestu tysięcy złotych i zrobiliśmy to przesunięcie z tego parku, który jest teraz wpisany do projektu uchwały w sprawie zmiany budżetu miasta na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli z ulicy Różanej te kwoty trzydziestu tysięcy jakby odebraliśmy i przekazaliśmy na Zawidowską i na Łużycką i to zadanie jest realizowane.
sto trzydzieści.
Niemniej jednak informowałem również Państwa, że aplikowaliśmy do dwóch programów, aby tą kwotę właśnie na drugi park, powiedziałbym, kieszonkowy otrzymać. To jest do Fundacji Gieksy i do jednej z fundacji, która ogłasza program Wzmocnij swoje otoczenie. Z Gieksy wnioskowaliśmy o dwadzieścia tysięcy złotych, bo taka suma graniczna była jakby możliwa do uzyskania. Otrzymaliśmy dziesięć tysięcy złotych, ale jeszcze nie ma tego formalnie na piśmie, jest tylko informacja telefoniczna. A jeżeli chodzi o Wzmocnij swoje otoczenie, nie mamy informacji, tam też poprosiliśmy o dwadzieścia tysięcy złotych. Także po to, żeby zrealizować ten, to zadanie inwestycyjne, które, nie ukrywam, jest społecznie oczekiwane przez mieszkańców ulicy Różanej i Lwóweckiej. Na razie rozwiązujemy część rezerwy ogólnej na pokrycie, powiedziałbym, kosztorysu realizacji tego zadania, to jest sto dziesięć tysięcy złotych, bo takie jest, na takie wartości jest zapytanie ofertowe i taką wartość ofertę, oferty wpłynęły. Wierząc, że w momencie, kiedy wpłyną już te środki, czy z Fundacji Gieksy, czy ze Wzmocnij Swoje Otoczenie, jakby te pieniądze nie będą konieczne wydatk-, nie będą koniecznie wydatkowane z budżetu miasta, tylko właśnie jakby z tych środków zewnętrznych. Niemniej jednak, żeby zrealizować to zadanie w tym roku, żeby ten park również na ulicy Różanej powstał, moja propozycja jest taka, żeby rozwiązać rezerwę budżetową, włączyć to do teraz zadania budowa parku kieszonkowego na, przy ulicy Różanej Lwóweckiej, po to, żeby można było podpisać umowę i czekać na spływ tych pieniędzy, które w pewnym sensie odciążą budżet miasta, jeżeli chodzi o wykonanie tego zadania. Więc de facto jakiejś wielkiej różnicy, jeżeli chodzi o, powiedziałbym, koszty wykonania tych parków kieszonkowych nie ma, aczkolwiek pewne są, dlatego że jak Państwo widzą, pierwszy park sto trzydzieści tysięcy, drugi park, bo tam zwiększyliśmy też zakres pewien, który planowaliśmy, drugi park de facto ma kosztować sto dziesięć, czyli jest to kwota większa, około czterdzieści tysięcy, która częściowo zostanie pokryta z środków zewnętrznych.
Jeśli nie ma więcej pytań, a nie widzę, przystępujemy do głosowania projektu uchwały numer trzy. Pan radny Witold Chojnacki. Proszę włączyć mikrofon.
Przepraszam, jestem za.
Dziękuję. Również jestem za. Pan radny Mieczysław Iwanow.
Jestem za.
Pan radny Stanisław Jastrzębski.
Również jestem za.
Pan radny Krzysztof Jaworski.
Jestem za.
Pan radny Tomasz Korcz.
Jestem za.
Pan radny Michał Kraska.
Jestem za.
Pani radna Teresa Kraska.
Jestem za.
Pan radny Ryszard Piekarski.
Jestem za.
Pan radny Eugeniusz Soiński.
Jestem za.
Pani radna Jolanta Stanasiuk.
Jestem za.
Dziękuję. Pan radny Janusz Szalewski.
Jestem za.
Pan radny Jerzy Wawrzyniak.
Jestem za.
I pan radny Stanisław Wisłocki.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że projekt uchwały numer trzy został podjęty jednogłośnie. Wysoka Rado, w związku z wyczerpaniem wszystkich punktów porządku obrad, zamykam obrady czterdziestej drugiej sesji Rady Miasta Lubań. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za poświęcony czas.
Dziękujemy. Dziękuję.